Cień PRL-u położył się na głośną ostatnio katastrofę Heweliusza.
Tylko że oczywiście nie zależało im na tym, żeby to upublicznić, żebyśmy się kiedykolwiek dowiedzieli, co się stało. Bili młotami o burtę po to, żeby ich ktoś wydostał.
Ludzie zapominają, czym naprawdę był PRL.
Stamtąd zabierali jakiś towar, przemycali w drugą stronę, właśnie w takich skrytkach. Wchodzili celnicy, sprawdzali statek, nic nie ma. I za to wszystko obarczono kapitana, bo to on powinien dopilnować, żeby załoga wiedziała, żeby... Kończy swoje życie, dlatego że nie jest w stanie pogodzić się z obarczeniem go winą. Teoretycznie w stoczni nie mógł się znaleźć nikt, kogo tam być nie powinno. Na nagle mamy ciało i nie możemy zidentyfikować. Nikt się po tę osobę nie zgłasza? To jest kolejna zagadka. No przecież komuś zginął syn, mąż, ojciec. Podobna historia była również w warszawskiej Rotundzie. Tam też jednej z ofiar nigdy nie zidentyfikowano. Też się nikt nigdy nie zgłosił.
Czy na pewno nie wiemy, co było przyczyną tych katastrof?
Często wiemy, często to nie jest żadna tajemnica. Konfrontacja. Porozmawiamy o katastrofach w czasach PRL-u.